W ciszy i ufności leży Twoja siła. Kiedy znajdujesz się w trudnej sytuacji, Twoje myśli zwykle przyspieszają. Przed oczami z zawrotną prędkością przesuwają się próbne scenariusze możliwych rozwiązań. Twoja głowa aż wrze od aktywności. Uważnie analizujesz własne możliwości i możliwości ludzi, których możesz prosić o pomoc. A gdy nie udaje ci się od razu znaleźć rozwiązania problemu, zaczynasz się niepokoić i martwić. W takich chwilach wracaj do mnie i odpoczywaj w ciszy. Niespiesznie wpatruj mojego oblicza i szukaj oznak mojej woli. To lepsze niż pędzić przed siebie bez jasno wytycznego kierunku. Chcę, byś zaufał moim planom, byś za mną cierpliwie podążał, nawet gdy nie widzisz drogi przed sobą. Bo tak jak niepokój wysysa z ciebie energię, milcząca ufność dodaje ci sił. Uwierz, że cię nie opuszczę w chwilach potrzeby. Nie przestawaj ze mną rozmawiać o swoich problemach i bądź gotów poczekać, nie oczekując natychmiastowej odpowiedzi. Ci, co mi zaufali, odzyskują siłę.